Wówczas organizm nie ma szans na zregenerowanie śluzówki, na zregenerowanie układu odpornościowego i na funkcjonowanie szarych komórek. To trzeba przyznać, że w ciągu tych kilkudziesięciu lat wydłużyła się średnia długość życia uległa wydłużeniu w przypadku Polski o 7 lat, ale w tej chwili ta tendencja się odwraca dokładnie w drugą stronę. W ciągu 30 lat ostatnich w Stanach Zjednoczonych średnia długość życia się skróciła o lat 6.
I sądzi pani, że może to mieć właśnie związek z chorobami przewlekłymi i tą straszną dietą, fatalną dietą?
Dokładnie tak, bo jemy w większości to, co nam szkodzi. W sytuacji, kiedy mamy niedobory białka, a mamy wszyscy, bez wyjątku, w 19 roku opublikowano badania Oxford Epic, w których wykazano, że niezależnie czy mięsożercy, czy rybożercy, czy wegetarianie, czy weganie, wszyscy spożywali mniej niż 17% energii w postaci białka. Najmniej weganie, bo tylko 11%. Wówczas organizm nie ma szans na zregenerowanie śluzówki, na zregenerowanie układu odpornościowego i na funkcjonowanie szarych komórek. Nie bez powodu ktoś wymyślił, szczerze mówiąc nie wiem kto, powiedzenie, że życie jest formą istnienia białka, bo jest.
Dobrze.